Chcesz mieć podłączoną taśmę LEDową w domu? I trzeba wybrać jakiś zasilacz? Ale jaki? Czy ten będzie dobry? Czy ten? Czy nie za duży, nie za mały? Czy nim się nie spali w momencie, kiedy będę go podłączał, bo będzie za słaby? Czy znowu nie biorę za wielkiego i mam problem z miejscem, żeby go upchać? Jak zaplanować dla niego miejsce? Bo może taki do puszki wystarczy, ale jak mam dużo LEDów, no to wtedy może taki nie uciągnąć tego. Za chwilę wszystkiego się dowiesz. Opowiem Ci ze szczegółami, jaki typ zasilacza, co potrafi, jak go podłączyć, tak żeby ewentualnie nie spalić niczego, na co zwracać uwagę i jakie parametry są istotne. Tak, żeby mieć jeszcze jakiś zapas dla Twoich LEDów. Zapraszam do oglądania. Kiedy mamy taśmę LEDową, no to żeby zadziałała, potrzebujemy zasilania. Ale skąd wiedzieć, jaki zasilacz dobrać? Pierwszą rzeczą, którą należy sprawdzić, to napięcie taśmy. Czy jest dwanaście woltów, czy dwadzieścia cztery wolty? Gdyż właśnie o takim napięciu potrzebujesz mieć zasilacz. Następnie należy określić moc zasilacza w watach lub amperach, czyli jak mocny potrzebujesz, by zasilacz był, by uciągnąć całą tą naszą taśmę, którą chcemy podłączyć i nie zepsuł się od przeciążenia po kilku tygodniach. I tutaj należy wiedzieć, ile wat bierze taśma oraz ile metrów będzie podłączonych na jednym kawałku do zasilacza. Załóżmy taki scenariusz, że w salonie chcemy oświetlić sobie sufit. Metrów wyjdzie nam dwadzieścia i wybieramy sobie najsłabszą taśmę, na przykład taką, która bierze cztery przecinek osiem wata na metr. Jeżeli to pomnożymy przez dwadzieścia, to mamy wartość dziewięćdziesiąt sześć. Tyle właśnie będzie pobierać nasza taśma. No ale nie chcemy, żeby nasz zasilacz chodził na granicy swoich możliwości, żeby się za szybko nie przepalił. Dlatego zakłada się tak dziesięć do piętnastu procent zapasu mocy zasilacza. W związku z tym rozsądnym rozwiązaniem będzie wziąć zasilacz na przykład sto dwadzieścia watów. A jeżeli mamy na przykład metr takiej taśmy, bo podświetlamy sobie jedynie półeczkę, no to cóż, wystarczy malutki zasilacz, na przykład taki sześciowatowy. Teraz skąd wiedzieć, ile zasilacz ma wat? Gdyż czasami są one opisane. Na przykład ten ma osiemdziesiąt watów, ale w tym mamy napisane tylko dwa A. Czym jest to dwa A? To oznacza dwa amper. Więc jeżeli weźmiemy ilość amper i pomnożymy przez wolty, wychodzą nam waty. Czyli ten zasilacz ma dwa razy dwanaście, czyli dwadzieścia cztery waty. Taka jest moc tego zasilacza. Skoro już wiemy, ile watów ma mieć zasilacz lub amper, no to nadal pozostaje kwestia, jaki wybrać.
Istnieją różne typy zasilaczy. Część z nich możemy wybrać ze względu na nasze upodobania, a część na to, czy w danym typie występuje w ogóle taka moc, jaka nas interesuje. Pierwszym typem, o którym opowiem, to zasilacze wtyczkowe. Wyglądają one no, w ten sposób. Jak sama nazwa wskazuje, mają wtyczkę i w tej wtyczce mieści się cały układ elektroniczny, który przetwarza prąd z gniazdka, czyli dwieście trzydzieści na dwanaście i tutaj już tym przewodem płynie dwanaście woltów prądu stałego. Takie zasilacze są proste w podłączeniu. Dobrze je zastosować w miejscach, w których nie mamy wyprowadzonych przewodów, tylko na przykład gniazdko. Nie mają dużych mocy. Są na przykład dwunastowatowe, osiemnastowatowe, dwudziestoczterowatowe i trzydziestosześciowatowe. Jeżeli potrzebujemy większej mocy, no to niestety wtyczkowe nie dadzą rady. Podobne do nich są zasilacze typu desktop. Przypominają zasilacz do laptopa. Mają przewód zasilający, który kończy się wtyczką i możemy go włożyć do gniazdka albo odciąć wtyczkę i na przykład złączyć z wystającymi przewodami, które mamy uszykowane w danym miejscu. Cały układ do przetwarzania energii jest zamknięty w tej oto puszce. I z drugiej strony już płynie prąd przetworzony, czyli dwanaście woltów, które możemy podpiąć do L E D ów i jest zakończony taką wtyczką, którą możemy na przykład odciąć, żeby przypiąć się do L E D ów, albo możemy użyć specjalnej końcówki. W tego typu zasilaczach występują już większe wartości, na przykład dwadzieścia cztery waty, trzydzieści osiem, sześćdziesiąt. Na przykład ten ma trzy przecinek osiem ampera, to daje jakieś czterdzieści dwa waty. Zasilacze tego typu mogą być jeszcze większe, na przykład dziewięćdziesiąt sześć watów. Istnieją też zasilacze meblowe. Charakteryzują się tym, że nie mają w ogóle przewodów, natomiast mają zaciski, które są ukryte pod tą ochronką. Aby się do nich dostać, należy odkręcić tutaj śrubkę, zdjąć plastikową osłonę, potem możemy tam przykręcić przewody i zakryć osłonę, aby styki nie były na wierzchu. Zasilacze te mają specjalnie przygotowane miejsca, aby przytrzymać je wkrętem, jeżeli byśmy chcieli je przykręcić do płyty meblowej lub jakiejś deski. Dlatego właśnie nazywane są popularnie zasilaczami meblowymi. Tutaj wartości ich mocy wahają się od małych, na przykład sześć watów, poprzez średnie, ten na przykład ma dwanaście watów i w miarę zwiększenia mocy rosną ich gabaryty, bo mogą być takie, które mają sześćdziesiąt czy dziewięćdziesiąt sześć watów. Czyli im większa moc zasilacza, tym większy jest zasilacz. Dla przykładu ten zasilacz ma sześćdziesiąt watów i jest zdecydowanie większy. Jeżeli potrzebujemy zasilacz o jeszcze większej mocy, na przykład sto dwadzieścia watów lub dwieście lub trzysta lub trzysta sześćdziesiąt, no to jesteśmy wtedy skazani na zasilacze tak zwane modułowe. Ten, który tu mam, na przykład jest osiemdziesiąt watów.
Ale jeżeli ma być większej mocy, na przykład tak jak ten, który ma dwieście watów, no to jest on już zdecydowanie większy. Zasilacze modułowe są podobne do meblowych, ale w metalowej kaście są otwory wentylacyjne. Również mają uchwyty do mocowania do płyty, jednak niekiedy nie mają żadnej ochrony na styki lub mają takie małe plastikowe zamykane klapeczki. Interesującą rzeczą jest ten tutaj mały pomarańczowy potencjometr, który nie zawsze w nich występuje, ale często się zdarza, że on jest. I możemy nim nieco podnieść napięcie zasilacza, czyli jeżeli nominalnie ma on dwanaście woltów, no to możemy mu nieco podkręcić napięcie i zrobić mu na przykład około trzynastu. W większości jednak przypadków nikt z tego nie korzysta. Te zasilacze występują w mniejszych wartościach, na przykład trzydzieści sześć watów czy sześćdziesiąt, ale także w całkiem sporych, na przykład sto dwadzieścia, dwieście czy trzysta sześćdziesiąt. Kiedy mają już na przykład trzysta sześćdziesiąt lub więcej, mają dodatkowo na tyle umieszczony wentylator, który odpowiada za chłodzenie całego układu. Takiej dużej mocy zasilacze nadają się do dużej ilości L E D ów. Wraz z mocą rosną ich rozmiary. U niektórych dostawców występuje wersja Slim, bo te, które nie są w wersji Slim, są, no, tak, z dwa razy szersze od tego. I jeżeli ktoś to zabudowuje na przykład w oczko w suficie, no to ma spory problem. Mając takie duże zasilacze, możemy spotkać się z twierdzeniem, że nie powinniśmy podłączać taśmy dłuższej niż pięć metrów, gdyż tak zalecono przez producenta tych taśm. Nie oznacza to jednak, że nie możemy podłączyć więcej metrów taśmy do jednego zasilacza, tylko oznacza, że producent zaleca, aby w jednym ciągu nie było więcej niż pięć metrów. Sprowadza się to do tego, że możemy od zasilacza poprowadzić przewód, a następnie go rozgałęzić, tak aby każda gałąź nie miała więcej niż pięć metrów podłączonego L E D-a. Więc jeżeli mamy salon, w którym mamy dwadzieścia metrów taśmy LEDowej, no to możemy zrobić taki oto manewr. Wyprowadzamy z zasilacza przewody, które idą w dwa narożniki salonu i rozchodzą się na prawo i na lewo, co daje nam z jednej strony dwa odcinki, z drugiej strony dwa odcinki. Razem cztery odcinki i każdy nie większy niż pięć metrów, czyli łącznie mamy ich dwadzieścia. Ok, ale dlaczego nie można podłączyć więcej niż pięć metrów? Jednym z efektów ubocznych jest to, że jeżeli taśma w jednym ciągu jest dłuższa niż pięć metrów, no to na tym odległym końcu, który będzie gdzieś tam, napięcie powoli spada, spada, spada i tak jak przy samym zasilaczu mamy dwanaście woltów, to tam gdzieś daleko, po tych powiedzmy dziesięciu czy piętnastu metrach, no to tych voltów jest znacznie mniej, bo występuje zjawisko spadku napięcia w przypadku napięcia stałego. Czyli mając na początku dwanaście woltów, tam na końcu możemy mieć na przykład dziewięć. Efekt tego jest taki, że na końcu taśma jest przyciemniona. Tak jakbyśmy włączyli ściemniacz i ją ściemnili, gdyż ten ściemniacz również często polega na tym, że zmniejsza napięcie, więc taśma słabnie w swoim poziomie światła, więc na początku taśma świeci w pełną mocą, a tam na końcu będzie świeciła o wiele słabiej. Jeżeli mamy zrobiony kwadrat i koniec schodzi się z początkiem, no to ta różnica jest bardzo zauważalna. W niektórych przypadkach możemy się ratować na przykład tym potencjometrem i trochę podkręcić napięcie. I wtedy tego efektu aż tak mocno nie widać. Lub po prostu możemy prowadzić osobne zasilanie do każdych pięciu metrów. Drugim efektem ubocznym jest to, że jeżeli prąd płynie o dużym natężeniu przez pierwsze ścieżki taśmy LEDowej, to ulega ona szybko przepaleniu i w pewnym momencie możemy odkryć, że cała taśma nam nie świeci. Nie oznacza to, że cała ta taśma jest do wyrzucenia, bo być może uszkodzeniu uległy tylko pierwsze kilka segmentów lub tylko ten jeden. Jeżeli podepniemy zasilanie od drugiej strony, to wtedy wszystko nam zapali, na przykład do tego momentu. Poza wspomnianymi zasilaczami są jeszcze zasilacze do zadań specjalnych, czyli na przykład zasilacze hermetyczne. Są to zasilacze, które są całe zalane specjalną masą i wyprowadzone są z nich już gotowe przewody, tak aby nic już tu w środku nie podłączać, nie otwierać tej puszki. Najczęściej mają odporność dosyć wysoką, na przykład tutaj jest I P sześćdziesiąt siedem, co oznacza, że mogą być w pomieszczeniach bardzo wilgotnych, na przykład na dworze, albo w łazience lub nawet w saunie. Innym typem zasilaczy specjalnych są zasilacze puszkowe, czyli takie małe, okrągłe zasilacze, które mieszczą się do puszki osprzętowej, czyli takiej z włącznikiem. Na przykład, jeżeli mamy jakiś włącznik do zapalania LEDów, to w tej samej puszce możemy spróbować upchać jeszcze ten zasilacz. Jeżeli ktoś dał wcześniej puszkę kieszeniową, gdzie można ten zasilacz schować, lub puszkę pogłębianą, żeby było więcej miejsca i wtedy można ten zasilacz włożyć w tą puszkę i jeszcze mieć miejsce do przewodów. Są też zasilacze do rozdzielni na tak zwaną szynę D I N, czyli na taką szynę, która występuje w rozdzielni, a sam zasilacz nieco przypomina swoją budową bezpiecznik. Możemy go tam wtedy w takiej rozdzielni zaczepić na szynę i już bezpośrednio z tej rozdzielni wyjść przewodami na taśmę LEDową. Zasilacze nie są przeznaczone tylko do taśm LEDowych, czyli można nimi zasilać różne inne źródła światła wymagające prądu stałego, na przykład dwanaście lub dwadzieścia cztery wolty. Na przykład mogą być to żarówki na trzonek G cztery lub moduły LEDowe lub jakieś diody. Natomiast zasilacze takie nie za bardzo nadają się do plafonów LEDowych. Niektórzy sądzą, że jeżeli przepali im się zasilacz, to wystarczy wziąć jakikolwiek inny zasilacz, wstawić go tu i temat załatwiony. Tylko że diabeł tkwi w szczegółach. Jak zobaczysz tutaj, output, czyli wyjście napięcia jest między pięćdziesiąt a sto woltów, co oznacza, że znacznie to przekracza możliwości któregokolwiek z tych zasilaczy, które standardowo są na dwanaście lub dwadzieścia cztery wolty.
I nie da się prosto tak podmienić. Najczęściej zasilacze w plafonach dedykowane są do tego konkretnego plafonu. I jest bardzo mała szansa, że znajdziesz cokolwiek, co będzie tu pasować i plafon zaświeci i się nie zepsuje. Jeżeli na przykład zepsuł nam się zasilacz, który mieliśmy już podłączony i potrzebujemy go po prostu wymienić na nowy, ale na przykład nie ma identycznego, to na co musimy zwrócić uwagę, to przede wszystkim na napięcie, czy mamy takie samo, czyli na przykład dwanaście woltów lub dwadzieścia cztery, oraz na ilość wat lub amper, które mówią nam o mocy tego zasilacza. Jeżeli będzie mniej niż nasz stary zasilacz miał, no to najpewniej ten zasilacz nowy nam nie wytrzyma, bo się po prostu przepali, przeciąży się. Jeżeli będzie miał więcej, to poza tym, że zapłacimy za niego więcej i będzie pewnie zajmował więcej miejsca, to już niewiele to wpłynie na same LEDy. Gorzej, jeżeli na przykład mamy taśmę dwanaście, a podłączymy zasilacz dwadzieścia cztery wolty, to wtedy ryzykujemy, że po prostu spalimy jakiś układ elektroniczny w taśmie LEDowej. A jeżeli do taśmy LEDowej podłączymy bezpośrednio prąd płynący z gniazdka, czyli dwieście trzydzieści woltów, to prawdopodobnie wszystko nam puf, wybuchnie. Zasilacz również wybuchnie, jeżeli pomylimy strony, czyli na przykład od wyjścia dwanaście woltów podepniemy napięcie zasilające dwieście trzydzieści. Tak więc radzę czytać, po której stronie podłączamy, gdyż ma to istotne znaczenie dla życia tego oto zasilacza. Przyjrzyjmy się temu. Jeżeli mamy wyjście dwanaście woltów plus minus, jeżeli takie oznaczenia gdzieś znajdujesz, to znaczy, że to jest strona do podłączenia taśmy LEDowej. Czyli tu płynie prąd stały przetworzony już do taśmy LEDowej. Z kolei, jeżeli mamy oznaczenie takie jak na przykład wejście albo na przykład dwieście czterdzieści woltów L N, są to oznaczenia dla prądu zasilającego, czyli tu z tej strony musimy przyjść z zasilaniem. W różnych zasilaczach jest to w różny sposób opisane. Tu na przykład mamy plus V, plus V, minus, minus V. To oznacza, że jest to strona dwanaście woltów, gdzie mamy po prostu podwójne styki dla minusa i plusa, które wiodą do taśmy. Z drugiej natomiast strony mamy znaczek uziemienia, czyli żyły żółto-zielonej, L, czyli fazy, czyli najczęściej jest to żyła brązowa, i N, przewód neutralny, czyli niebieski. W zasilaczach tego typu nie mamy jak się pomylić, bo po prostu do gniazdka jest skierowana tylko jedna strona. Tak samo w wypadku tego zasilacza, gdyż tego przewodu, który już wyprowadza dwanaście woltów, nie da się odpiąć, tak więc nie można pomylić stron. W wypadku zasilaczy zalanych mamy na przykład output, czyli wyjście, gdzie mamy V plus, V minus, czyli to jest napięcie stałe do taśmy, a z tej strony mamy input, czyli wejście. Mamy A C, N, czyli niebieski, L, czyli brązowy, czyli tu powinniśmy podpiąć fazę, tu na niebieskim neutralny. I tak też mamy kolory oznaczone, żeby jak najbardziej zmniejszyć możliwości pomyłki. Ok, To tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o zasilacze do LEDów. Jeżeli filmik był Ci pomocny, możesz zostawić do mnie komentarz, możesz dać łapkę w górę albo kliknąć suba. Pomoże mi to rozwijać kanał. To na razie. Powodzenia w LEDach.